Hej, witajcie ponownie z tej strony Horus i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Minecrafta na trybie Ultra Hardcore. Bez, bez zbędnego gadania od razu przejdę do grania, bo dzień jest krótki, a mam dzisiaj troszkę rzeczy do zrobienia na powierzchni. Zauważyliście, że świat mi trochę laguje, ale to ze względu na to, że dopiero co odpaliłem grę i jeszcze nie wszystko zdążyło się załadować. Poza tym może się nam też trochę świat generować, ale mam nadzieję, że to szybko minie. Dobra, chciałem teraz trochę pożywienia zdobyć. Mam już pożywienie, mam trochę skór. No i najlepiej by było, gdybym się teraz wyniósł z tego biomu sawannowego, a przeniósł gdzieś indziej. No i najlepszy w tym celu byłby zwyczajny dębowy las. A, cały czas włączała mi się aktualizacja antywirusa w tle i trochę mi to teraz e, wybiło z rytmu, ale gramy dalej. Tutaj mam trochę więcej jedzenia, widzę. Może nie powinienem wybijać wszystkich tych krów, ale raczej się tutaj nie osiedlę, no bo może tutaj jest jakaś jaskinia, ale nie będziemy tam teraz wchodzić. Myślę, że jakieś pięć minut pochodzę tutaj po powierzchni i... Enderman. Enderman będzie mi potrzebny, ale to może być niebezpieczne. No ale spróbuję na niego zapolować, a konkretnie na jego perłę. Zrobię sobie tutaj takie zadaszenie i spójrzmy na niego. Tylko jeszcze jedna rzecz, znowu, bo grałem na innym świecie i wrogie, wrogie stworzenia miałem e, ustalone na niżej, a teraz się to przyda, tylko że Enderman zniknął. Spojrzałem na niego, wkurzył się na mnie i go nie widzę teraz. No okej, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje od tyłu, bo to nie będzie fajne. Tam jesteś. Nie, nic z tego, nie jest w ogóle mną zainteresowany. Może jakbym podszedł bliżej, ale... No cóż, trzeba będzie kiedyś zapolować na endermeny i... Endermany, endermeny, wiem, jedna osoba mi pisała, że denerwuje ją to, kiedy pisze ender... Endermeni. W sumie nie wiem, jak to się powinno mówić. Enderman. Tak jak Superman. <laughs> Eee...
No nie widać, żeby się tutaj zapowiadał gdzieś las zwyczajny, dębowy. Szkoda, że mi ten enderman uciekł. Kurczę. No to może być największy problem w tej grze, żeby dostać się do kresu. Będę potrzebował tych pereł. No a jednak zapolować na, na endermana to będzie ciężko. Będę musiał wyjść nocą najprawdopodobniej i narazić się na ataki szkieletów. No i samych endermanów. Co tam jest? Jakieś kwiatki, to nic ciekawego. Krów tu jest tyle, że nie wiem, co z nimi będę robił. Nie będę ich zabijał, tu bym teraz wolał, żeby mi się jakieś kurczaki pojawiły. To mógłbym zrobić więcej strzał. Chociaż po co mi strzały, jak nie mam łuku? Więc pająki. Pa tam jest pustynia. Więc na pustyni drzew nie znajdziemy. Wow. Byłbym teraz wpadł do tej dziury i byłyby obrażenia. Przy okazji jestem głodny. No nic, tu jest jedno dębowe drzewo, ale jak znam moje szczęście, to z niego nic nie wypadnie. No a szukam oczywiście jabłek, jeżeli jeszcze nie zorientowaliście się. Przy okazji zdobędę sobie chociaż trochę drewna, bo cienko miałem z nim, a może będę miał jakieś szczęście i coś wypadnie. Nie chcę znowu wchodzić, schodzić pod ziemię i nie mieć żadnego jabłka przy sobie. O, tylko dwa drzewa tutaj. Aj. No jest to trudniejsze niż myślałem właśnie ze względu na to, że nie ma tutaj zbyt wielu drzew takich jak potrzebuję. No nie będę czekał, aż te liście same znikną, tylko sobie pomogę trochę. Widzę, że seria się wam podoba i z tego się bardzo cieszę. Nie zapomnijcie o czy... Znowu ty. Nie no, ja... Ja nie wiem, co mam zrobić z tym Endermanem, no. Chcę go, za... Chcę go zabić, ale... Ale on mi cały czas ucieka, a muszę się przygotować do takiej walki. Tutaj jest zombie gdzieś. No chodź, chodź, chodź. Spojrzałem na niego i co? I uciekł.
I co, tak cały odcinek będę na niego polował? Ciekawe, czy to jest ten sam, który był wcześniej, czy, czy jakiś inny się zespawnował. I to jeszcze w dzień. One z tej jaskini tutaj wychodzą. Na pewno. No nic, gdzie jest to drugie drzewo? Tutaj. To również nie ma jabłek. Ech. A właściwie to jest chyba pierwszy raz, kiedy widzę biom sawanna tak na własne oczy. Na, na survivalu. Normalnie odkąd weszła ta, ta wersja i ten biom, to nie, nie byłem tutaj, bo grałem głównie na moim świecie. No wiecie, zagrajmy Minecraft z Horusem, a tam świat jest wygenerowany na starszej wersji i raczej sawanna nigdzie blisko nie jest. No więc to jest moja taka pierwsza okazja, żeby, żeby ją zobaczyć. Szkoda, że w takich okolicznościach słońce już zachodzi. Tutaj jest jakiś inny biom, najprawdopodobniej jest to mm, łąka. Nie, tak, nie, nie wiem, <laughs> co to za biom. Nigdy nie wiem, gdzie patrzeć. No tak, łąka. No i co? I znowu bez jabłka będę musiał uciekać do jaskini. To nie jest jaskinia, to jest tylko dziura w ziemi. Żeby się tylko nie okazało, że ja zrobiłem koło. Bo wydaje mi się ten teren dosyć znajomy. No pewnie ja się tutaj zespawnowałem. O rety. Czyli co, znajduję się na wyspie, tak? No i ściemniło się. Pięknie. Muszę poszukać tej jaskini, w której byłem ostatnim razem. Tam jeszcze była jakaś jedna odnoga, której nie zbadałem. Tylko teraz, czy znajdę to miejsce wystarczająco szybko, żeby mnie mopki nie zabiły. Tutaj były krowy, tu gdzieś... Tutaj to powinno być. No nie, no to już jest szczyt pecha, żeby się zespawnować na wyspie. No w sumie mogłem tam iść chyba w stronę pustyni, ale nie poszedłem, bo pustynia nie jest fajna.
Tu są kurczaki. I niebezpieczne zejście w dół. Przy okazji, kiedy już tu jestem. No nie, no nie mam jak zejść tutaj. Creeper, świetnie. No nie no. Creeper mnie ściga. Ja jestem na brzegu rzeki. Jest noc, ciemno. Dobra, mam dość, mam dość. Chowię się i nie mam zamiaru wychodzić już. Aj, to nie był udany dzień, mówię wam. Teraz znowu muszę kopać w dół i mieć nadzieję, że znajdę jakąś jaskinię. No i nie wiem, jeżeli jestem otoczony przynajmniej z trzech stron wodą, bo z tego co zauważyłem, to właśnie tak jest, to może być problem. Przede wszystkim ze znalezieniem jabłek i innego biomu, po drugie ze znalezieniem jakichś konkretnych jaskiń, a po trzecie będę musiał biegać jak głupi po tych biomach i szukać konkretnego miejsca, żeby się jakoś w miarę osiedlić, bo nie chcę tak cały czas żyć jak wędrowiec, tylko w pewnym momencie chcę sobie zbudować <clears throat> jakąś najprostszą chatkę, żeby móc się tam schronić w nocy i żebym mógł y, jakąś farmę jedzenia chociaż zrobić i farmę jabłek. Żelaza nie będę zbierał już teraz tak namiętnie jak poprzednio, bo mam go dość. Tylko fajnie jakbym znalazł teraz jakąś jaskinię. Ech, cały czas mi chodzi po głowie ten enderman. Kiedyś było je chyba łatwiej zabić, łatwiej było je sprowokować, a teraz one są jakieś takie bardziej ostrożne, uciekają cały czas. Kiedyś tylko troszkę się na nich spojrzało i od razu cię atakowały, a teraz, teraz można na nich patrzeć, one się teleportują jak głupie tam i z powrotem. I to nie jest fajne. Wolałem, wolałem jednak tamte stare endermany. Endermany, endermany. Nie krzyczcie na mnie, nie wiem jak to powiedzieć po polsku. Wiem jak to powiedzieć po angielsku.
No i co, będzie jakaś jaskinia? Ostatnim razem, kiedy prosiłem o jaskinię, to po wykopaniu jednego bloku znalazłem ją. Teraz też bym tak chciał. Ile mam tego żelaza? trzydzieści trzy i trzydzieści jeden przetopionego. No to wystarczy na pewno na razie. No mam nadzieję, że was nie nudzi ten odcinek. O, złoto. Przynajmniej coś dobrego mnie tutaj spotkało. Mam nadzieję, że was nie nudzi ten odcinek. No wiele się nie dzieje, chociaż gonił mnie już creeper. I to pośrodku nocy, więc to zawsze jakieś emocje większe niż kopanie dziury teraz w ziemi. No ale mam nadzieję, że trafię zaraz na jakąś jaskinię, bo samego mnie to denerwuje. A nie chce mi się wycinać, bo w ten sposób stracę rachubę czasu i nie będę wiedział, kiedy jest, kiedy jest dzień. A tak to wiem, że została mi jeszcze połowa nocy. Więc w sumie nie, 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 te, nie opłaca się już teraz szukać jaskini. Więc będę sobie tylko kopał w dół i, i może trafię na diamenty i złoto. Co to za poziom, skoro już jest redstone tutaj? No tak, to jest już prawie że bedrock. No świetnie. Spróbujmy szczęścia jeszcze raz gdzieś na poziomie jedenastym powyżej lawy. Może coś teraz się znajdzie. Powinienem też nasłuchiwać odgłosów lawy albo nietoperzy, czy jakichś innych mobków. W ten sposób łatwiej jest znaleźć jaskinię. Plusem jest to, że przynajmniej nie, nie biorę obrażeń póki co, oprócz tego, oprócz tego jednego spotkania ze szkieletem, gdzie straciłem połowę serduszka. Redstone będę wydobywał tylko dlatego, że, że daje on doświadczenie, a doświadczenie się przyda później przy zaklinaniu. No przynajmniej nie stracę tych poziomów, bo nie zginę. No a jak zginę, to już wtedy nie będzie mi zależało na tej grze, bo świat się usunie. Ale widzę, że póki co mam pecha, jeżeli chodzi o jaskinię.
No to co, opowiadajcie, co tam u was ciekawego słychać? A, wszyscy w domu zdrowi? Jak tam w szkole, czy tam cokolwiek robicie w życiu, czy wagarujecie? Bo u mnie widzicie, jak jest świetnie, chodzę sobie po jaskiniach i wydobywam redstone, którego nie potrzebuję. Jak tam stoimy z węglem? sześćdziesiąt cztery i siedem, wystarczająco. Nie muszę na razie go wydobywać. Jak daleko już przeszedłem i nie znalazłem jaskini, co? Ani diamentów. I kilof mi się zaraz skończy. Hurra! Mam dwa stoły do kraftowania. Kiedy ja je zrobiłem? Nawet nie pamiętam. O, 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 o. No tak, miałem zebrać sobie więcej drewna, oczywiście nie zdążyłem, bo polowałem na głupiego endermana. Tego nie potrzebuję, tego nie. Tak, wyrzucam i zbieram od razu. Mądry jesteś, Horus. No mogę brzmieć teraz trochę poirytowanie, ale jestem wkurzony, że nie ma tutaj nic ciekawego. Żebym chociaż te głupie diamenty też przez, na te głupie diamenty przez przypadek trafił. O, lapis jest. Przynajmniej tyle. Lapis się przyda również do zaklęć i słyszę zombiaka. Chociaż teraz to już trochę za późno. Już prawie będzie na powierzchni dzień. A, i słyszę jeszcze małego zombiaka. Co jest złym znakiem. Powinienem mieć zawsze przy sobie bloki, żeby zastawić drogę. To brzmi jak spawner. Muszę być ostrożny. No ale spawner to dobra wiadomość, bo mogą być jakieś ciekawe rzeczy w skrzyniach. Tylko muszę uważać na tego... Nie w tą stronę idę. Na tego małego zombiaka. Nade mną. Nie chcę z... Nie chcę kopać w górę, bo mi ten mały spadnie na głowę i będzie po mnie. Ale jestem coraz bliżej, słyszę to. No gdzie jesteś?
Teraz jakby pode mną. Oho. A nie, to tylko we własny tunel wpadłem. No nie no. Już czas na odcinek mi się kończy. No cóż, będzie dzisiaj trochę dłuższy, bo... Bo chcę znaleźć ten spawner. Spawner. Za tym żwirem? Tutaj. To zdecydowanie z tej strony dobiegają te dźwięki. Pytanie teraz, czy nade mną, czy pode mną? Brzmi jakby pode mną. No, słyszycie to tak wyraźnie, że już się wyraźniej nie da. No zwariuję tu zaraz. Jeszcze takich problemów ze znalezieniem skupiska dźwięku nie miałem. Źródła dźwięku, nie skupiska. Skupiska zombiaków. Oddalam się teraz. Tutaj gdzieś, no. Ależ ten odcinek jest fascynujący, no nie? Znalazłem. Teraz, żeby mi ten mały tutaj nie wpadł. Jezus. Straciłem kolejne pół serduszka. O, mam ekspiarkę przynajmniej. Ale nie chcę, żeby mi ten mały tutaj. Dźwięk jest teraz zdecydowanie za głośno. A jeżeli to nie będzie spawner, to się wkurzę. Bo jeżeli kopałem tylko po to, żeby wpaść do jakiejś zwykłej jaskini, a nigdzie nie widzę bruku i może się na to zapowiadać.
No ale taka ilość... Aha, oni tutaj... Tak, tam jest spawner. Muszę być ostrożny teraz. Kurczę, i jeszcze, jeszcze kopalnia opuszczona. A! Przestań mnie gonić! Świetnie, kolejne serduszko poszło. Teraz już będę potrzebował tego jabłka. Gdyby to była, gdyby to była nowa wersja Minecrafta, to przy tamtym systemie walki zginąłbym jak nic. Jeszcze jednego słyszę gdzieś, ale już nie chcę mi się po niego wracać. Zombiak, wieśniak zombiak. Nic, kompletnie nic ciekawego. Ale przynajmniej mamy sznurki, a sznurki to są łuki. Wezmę sobie tylko to żelazo i tą nić. W sumie siodło też się może kiedyś przydać. No dobra, to co, ten odcinek i tak już jest zbyt długi jak na moje standardy, więc na, na powierzchni już jest dawno dzień. Troszkę dzisiaj przyfarciłem z tym spawnerem, ale też straciłem yy, półtora serduszka życia, więc trzeba będzie poszukać. Mam dziewięć rudy złota, więc będę musiał po-, poszukać jednego jabłka i będę mógł się znowu wyleczyć na, do maksymalnego zdrowia. Ale to wszystko w kolejnym odcinku, więc dzięki za uwagę i zapraszam was za tydzień. Cześć!